No i pomału zbliżamy się do zakrętu śmierci. Minąłem już Szklarską Porębę i zmierzam w kierunku Świeradowa. Śniegu widać jest sporo. O, i to mamy zakręt śmierci. Zakręt śmierci, a właśnie zbliżamy się do niego. Otóż i on. Zwolnię troszkę, żeby go sfilmować w całości. Tak. To był właśnie zakręt śmierci, a teraz po prostej drodze już tylko do Świeradowa. Śniegu bardzo dużo po ostatnich opadach. No to do usłyszenia za moment. No to właśnie Świeradów Zdrój, trasy na Stóg Izerski kolejką gondolową. Stóg Izerski tysiąc sto siedem metrów nad poziomem morza. Świeradów Zdrój. To nie tylko narty, ale również i rowerowa kraina w Karkonoszach i Górach Izerskich. A to panorama Karkonoszy z Karkonoskim Parkiem Narodowym. Dobrze, to moje narty. I za chwilę idę tam. SKI&SUN, Świeradów Zdrój. Na razie SKI&SUN, Świeradów Zdrój, kolejka pusto. Ale taki fajny bałwanek.
No to zmierzamy do przejścia.
No to pewnie jakaś chatka ducha gór. A jakie oryginalne zamknięcie. No bajerancko. Następnym razem tam zajrzę do środka.